Wlazłem w taki młodnik gęsty. I tutaj byk w tamtym roku zrzucił w taką dziurę zrzucika. No i fajnie się zachował w tej dziurze. No to taki teren, kurde, ciężki do ogarnięcia. Żeby to wszystko dobrze, w każdą dziurę zajrzeć. Mogą jeszcze jakieś leżeć. Na pewno świeże będą leżeć. Wydaje się, że to jest od pary w tamtym roku, co znalazłem. Tak. Ja myślałem, że znalazłem od pary tutaj gości, co chodzili, a to jest chyba tutaj do pary. Jak tamten będzie do pary, to pokażę go. Znaczy ogólnie już zrzuta nie mam, bo poszedł. Ale to może być do pary. Czyli tu jeszcze może leżeć gdzieś dwunastak ładny. No ale hmm. Ładny dziesiątak. Taki kurde z kilo dziesięć. W fajnym stanie. Jeszcze się trochę tu pokręcę.